Darmowe jabłka i garażowa wyprzedaż to dwie akcje zorganizowane przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Obie znalazły uznanie Policzan. W siedzibie Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie przy ulicy Szkolnej w Policach w dniach od pierwszego do trzeciego października zorganizowano garażową wyprzedaż niepotrzebnych rzeczy. Były zabawki, książki, odzież, buty, naczynia, biżuteria, ozdoby do domu oraz przedmioty użytkowe. Wszystko w atrakcyjnej cenie, co przyciągało nabywców.
Chcielibyśmy uzbierać pieniążki na zakup żywności i środków czystości dla naszego hostelu prowadzonego przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach. Wszystkie te rzeczy, które tutaj widzimy, zostały zebrane i zgromadzone przez naszych pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Są to nie, wyjątkowe rzeczy, na pewno rzeczy, które nigdzie nie można już dostać w sklepie.
W ciągu dwóch pierwszych dni wyprzedaży zebrano dwieście dwadzieścia złotych. W tym samych dniach zorganizowano tu punkt wydawania za darmo jabłek przekazywanych przez Polski Komitet Pomocy Społecznej. Pracownicy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie spisywali dane z dowodów osobistych osób chcących otrzymać jabłka. Takie drobiazgowe procedury budziły zdziwienie i zażenowanie u obu stron, wydających jabłka i przyjmujących je. W okresie kampanii wyborczej spisywanie danych osobowych rodziło różne podejrzenia i komentarze. Skontaktowaliśmy się z przedstawicielką Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej w Szczecinie, Dorotą Rosen, która podkreśliła, że jabłka mogą otrzymać wyłącznie osoby najuboższe. W tym celu są spisywane ich dane osobowe łącznie z numerem PESEL. Wyjaśniając sprawę z Beatą Karlińską, dyrektorką Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Policach, zauważyliśmy pewne rozbieżności w ustaleniach. Beata Karlińska powiedziała, że pracownice jej instytucji miały dawać jabłka potrzebującym, a nie najuboższym. Wątpliwości dyrektorki i pracownic P C P R-u wzbudziła forma sprawdzania, kto jest ubogi, a kto nie. Nie wiedziały, jakie zastosować kryteria, ponieważ Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie pomaga mieszkańcom powiatu polickiego niezależnie od sytuacji finansowej. W świetle wyjaśnień Beaty Karlińskiej wydawanie jabłek osobom potrzebującym, a nie najuboższym, jest bardziej właściwe i humanitarne. Niezależnie od tych wyjaśnień, wydaje się, że szczecińscy darczyńcy swą hojność rozbuchali do granic absurdu. Sprawdzanie, czy ktoś jest ubogi, czy nie, spisywanie wszystkich danych osobowych wraz z PESEL-em, kurczowe trzymanie się sztywnych kryteriów, a w zamian dawanie skromnych darów, to już przesada. Takie działanie jest jak wylanie dziecka z kąpielą. Oby te jabłka nie stanęły najuboższym lub potrzebującym kością w gardle.